Ten, no bo wy to lubicie takie te smaczki z niemieckiej dupy, nie? No to ten. No to co się potwierdza w ogóle z mojego tutaj dochodzenia, bo ten, na przykład ta z tego Kotary, nie? Ta z tego Kotary, no ten, to jeździła do tych Niemiec, nie? I tam pracowała jaka ta dziwka, nie? No i potem sobie otworzyła tego Kotarę. No ale ten, <clears throat> tutaj, no ale jej córeczka, no, co jej córeczka zrobiła? No coś zjadła, nie? Ugotowała coś w piekarniku. No i jakby tego było mało, druga już nie wytrzymała, no. Ten, jak druga jej córeczka coś zrobiła na barce z pieskami, tam zatańczyła sobie, ten, z dwoma pieskami sobie zatańczyła, no i kondonkiem, no to już tego jej mamusia nie wytrzymała, no. Ja wyczułem wtedy moment, podjechałem tam, no i rozpocząłem taką swoją gadkę, nie? Tak jak rozpocząłem teraz tą gadkę z tą, no, na stypie koło baseniku, nie? Że teraz to ja mogę ten, no, jeszcze bachory tam dopierdolić jakby co, nie? No jakby, no, a ten, no, a co się tyczy tego, no, tej angielskiej kuchareczki, no ona to mnie słuchy takie dochodzą tam, że ona to już wypierdala, nie? Wypierdala z Anglii, zapierdala do Norwegii. To już się pakuje i wypierdala z Anglii, zapierdala do Norwegii. To by było już, ty kurwo. Kurwo ty.